Partnerem mojego kanału jest Eneba. Eneba to serwis internetowy, który pozwala Wam zakupić gry na peceta, gry na konsolę, różnego rodzaju doładowania Waszych kont PlayStation, kont Xbox, kont Steam i tak dalej, i tak dalej w najlepszych cenach w internecie. Całość oczywiście pochodzi z legalnych źródeł i całość jest banalnie prosta. Wystarczy, że wejdziecie w jeden z linków z góry opisu chociażby tego filmu, następnie wyszukacie cokolwiek Was interesuje. Mo być, może to być jakiś najnowszy tytuł, który chcecie po prostu sobie zakupić. Następnie znajdujecie najtańszą ofertę, jaka widnieje na Enebie, dodajecie ją do koszyka. Tutaj oczywiście finalizujecie swój zakup jedną z waszych ulubionych metod płatności, coś, co jest dla was najwygodniejszego. W moim przypadku może to być na przykład PayPal. No i moi drodzy, po sfinalizowaniu, po zapłaceniu kilka minut później dostaniecie klucz na waszą skrzynkę mailową, więc korzystajcie, linki macie w opisie. Ja z Eneby korzystam sam już od dłuższego czasu, nawet prywatnie przed tym, gdy zaczęli oni wspierać mój kanał, więc serdecznie wam polecam. Warto oszczędzać, a Eneba to właśnie umożliwia, także korzystajcie i oszczędzajcie. No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. W końcu mogę to powiedzieć, bo zaczynamy zabawę w Modern Warfare dwa, w Multi Modern Warfare dwa. Już w godzinie szóstej rano, w piątek, dwudziestego ósmego października, gracze na P C-tach będą mogli zacząć swoją zabawę. Na konsolach, z tego co się orientuję, jest to sześć godzin wcześniej, więc już o północy z czwartku na piątek będziecie mogli na konsolach zacząć swoją przygodę z trybem multiplayer tej gry. Natomiast nie o samej godzinie premiery jest ten materiał. Chcę wam przybliżyć wszystko to, co jest najważniejsze w kwestii właśnie tego multi, żebyście zaczęli z dużą dawką informacji, więc jeżeli jesteście ciekawi, co po prostu w tym multi będzie się działo, jakie nowe systemy progresu, systemy kamuflaży zostały przez twórców zaimplementowane, to bądźcie pewni, że ten materiał obejrzycie do końca. Słuchajcie, łapeczka soczysta w górę na start M W dwa będzie bardzo mile widziana, także jeżeli możesz, zostaw tę łapeczkę już teraz, a ja bez zbędnego gadania lecę z tematem, bo jest tego dosyć sporo, wam powiem. Zaczynam od informacji takiej, że od jutra, tak to nazywajmy, każdy z nas będzie mógł wbić maksymalnie pięćdziesiąty piąty poziom konta. E, tu będzie cap, nie będzie można wyjść dalej, nie będzie można sprestiżować. Zostaniemy do piętnastego listopada na pewno z rangą pięćdziesiątą piątą, ale ją warto wbić na fulla, bo ranga pięćdziesiąta piąta gwarantuje wam, że macie odblokowane wszystko, co później ewentualnie będzie można już grindować w grze. Także warto poświęcić trochę czasu do tej połowy listopada, czasu jest dosyć sporo i sobie tą pięćdziesiątą piątą rangę wbić. Teraz tak, od jutra dostęp będziemy mieli wszyscy, tylko w cudzysłowie, do trybu multiplayer i operacji specjalnych. Nie będzie więc ani Warzone dwa, ani trybu D M Z. Nie będzie też oczywiście tego trybu Raids, który jest połączony z operacjami specjalnymi. On pojawi się właśnie tego piętnastego slash szesnastego listopada, gdy zadebiutuje pierwszy sezon w Modern Warfare dwa. Natomiast no, to było oczywiste, bo już w sumie wcześniej o tym twórcy nas tutaj informowali. Tu jest przypomnienie o tym, że za ukończenie kampanii jest szereg nagród, o tym wam ogry-, nagrywałem osobny materiał, więc nie będę się przy tym zatrzymywał. E, wbijając ten pięćdziesiąty piąty poziom, pięćdziesiątą piątą rangę, e, prócz nowych broni odblokowujecie również operatorów, e, różnego rodzaju dodatki, e, ulepszenia polowe, killstreaki i tak dalej, i tak dalej, dlatego warto ten pięćdziesiąty piąty poziom wbić jak najszybciej. No i teraz mamy, moi drodzy, e, jedną z nowości. E, chodzi tutaj o starą nowość, bo wracają po prostu, e, wyzwania dzienne, e, za których wykonanie będziemy otrzymywali punkty doświadczenia, co pozwoli szybciej wbić kolejną rangę, e, więc to powinno Wam tutaj zdecydowanie pomóc. E, no i te wyzwania będą się po prostu codziennie odświeżały i w zależności od tego, co tam danego dnia będzie, to będzie trzeba wykonać e, tylko przez ten jeden dzień i, i dostać za to boost do expa. Także w sumie standardowy system, e, takiego dodatkowego expienia w grze. E, no i teraz, moi drodzy, e, platformy broni, czyli ten totalnie nowy, zrewolucjoniz-, zrewolucjonio-, zrewolucjonizowany system rusznikarza w Modern Warfare dwa. E, jak widzicie, zmieniał się, zmienił się trochę lay-, layout U I, e, jest dużo bardziej przejrzysty. E, no i jeżeli ktoś nie jest zaznajomiony, te platformy broni cechują się tym, że z jednej bazowej broni, jak w tym przypadku M cztery, e, zmieniając platformę na tej M cztery, będziemy w stanie uzyskać inne bronie, e, będące oparte na M cztery. W tym przypadku jest tutaj na przykład F TAC Recon, którego bazę, platformę będziemy mogli odblokować na trzynastym poziomie M cztery. E, no i tutaj jest jakby cały szereg, całe drzewko odblokowań, jak widzicie, widoczne na tym screenie. E, generalnie ten system, e, wydaje się być mega skomplikowany, gdy tak pierwszy raz się na to patrzy. E, natomiast uwierzcie mi, pogracie kilka godzin, popatrzycie sobie na tego rusznikarza kilka godzin i będzie to dla was wszystko, e, jasne. Trzeba pamiętać po prostu o tym, że z jednej bazowej broni niektóre bronie mają właśnie kilka, e, platform, co zmienia te bronie na inne bronie, e, więc, e, to jest, e, tak naprawdę taka jedyna różnica. Tutaj jest to właśnie fajnie pokazane na przykładzie M cztery.
że z samej M cztery jesteśmy w stanie zdobyć broń F TAC Recon, broń F S S Hurricane, pięć pięć sześć Icarus, czy chociażby M szesnaście. I drzewko rozwijania tej M cztery, odblokowywania tych broni widzicie tutaj bardzo przejrzyste jest to wszystko. Na szczęście to zmienili względem bety, gdzie akurat tam było to mocno pochowane i takie mocno, mocno tajemnicze. Ciężko było po prostu się połapać w tym, co zaraz odblokujemy, co trzeba zrobić, żeby odblokować i tak dalej, i tak dalej. Twórcy tutaj sugerują, żeby właśnie wbić maksymalny poziom każdej platformy na broni, z tego też względu, że nigdy nie wiadomo, co będzie pierwszą metą i sami wspominają o tej mecie, patrzcie sami, co będzie pierwszą metą w Warzone dwa. Więc no jeżeli ktoś myślał, że Warzone dwa będzie grą, w której każda broń będzie mocna i będzie można grać czym się chce, no ja wiedziałem, że tak nie będzie. Mety zawsze będą w grze i tutaj nawet twórcy doskonale zdają sobie z tego sprawę, więc informują, że warto mieć wszystko wbite na fulla przed premierą Warzone dwa, więc szesnastego listopada, żeby później tylko się dostosować do mety, a nie musieć wbijać daną broń na fulla, bo jest w mecie. Sami rozumiecie, o co chodzi. To jest bardzo ciekawa rzecz, bo jak widzicie, mamy tak zwany weapon tuning, więc takie suwaki na różnych dodatkach do broni, które pozwalają nam dostosować broń jeszcze bardziej pod nasz playstyle. Ten system istniał w bardzo początkowym e, alpha buildzie Modern Warfare dwa i korzystali z tego systemu wybrani twórcy koda na świecie, e, którzy no, gdzieś tam e, dzielili się tym, że takie coś w grze jest. Natomiast w becie tego totalnie nie było, ale wraca to w pełnej wersji gry. I słuchajcie, to jak widzicie oparte jest na dwóch suwakach. Na przykładzie tego dodatku tutaj Gripa Edge czterdzieści siedem jesteśmy w stanie przesunąć suwak bardziej w stronę Aiming Idle Stability, stabilności po prostu tego kołysania celując, albo w stronę prędkości poruszania się celując. I w zależności gdzie ten suwak przesuniemy, tym bardziej dany dodatek będzie nam pomagał właśnie w osiągnięciu tego, co chcemy, czyli na przykład w większej szybkości poruszania się celując. To samo dotyczy się z tego samego dodatku na innym suwaku. Tutaj mamy akurat do wyboru albo, albo większą prędkość e, celowania, e, przycelowania naszego celownika, albo większą stabilizację odrzutu i to też do, dopasowywujemy do siebie. Można to zostawić na środku, wtedy to jest takie najbardziej generyczne, najbardziej standardowe, ale już przesuwając to bardziej w stronę na przykład e, szybkości celowania, ucierpi na tym stabilizacja odrzutu, bla bla bla. Rozumiecie, o co chodzi. Jest to dosyć przejrzyście pokazane, natomiast jestem bardzo ciekaw, jakie to tak naprawdę przynosi końcowe benefity, jak bardzo na przykład zejście na maksa tym suwakiem w stronę szybkości celowania zwiększa nam e, szybkość celowania. Wiecie, o co chodzi, bo niestety w statystykach nie mamy żadnych dokładnych wartości, żadnych dokładnych statystyk, mamy tylko te e, tutaj, wiecie, wykresiki, które nam się zwiększają minimalnie o tyle, ale ile tyle to jest tyle. Wiecie, o co chodzi. Jest to czytelne, ale nie jest to bardzo szczegółowe i to może być problemem, bo ciężko będzie wyczuć tak naprawdę, co warto mieć. No i biorąc pod uwagę, że to będzie się różniło w zależności od tego, na jakiej broni ten dodatek sprawdzamy, modyfikujemy, to już teraz mam ból głowy i myślę, że każdy z Was też akurat w przypadku tej mechaniki głowę będzie mieć rozwaloną, bo wygląda to bardzo, bardzo skomplikowanie mimo bardzo prostego layoutu, przejrzystego layoutu. Także to wraca i moi drodzy, no będziemy się tym z pewnością musieli troszkę pobawić. Następnie misje specjalne. Słuchajcie, misje specjalne przede wszystkim są, znaczy operacje specjalne, przepraszam, przejęzyczyłem się. One są rozwinięciem kampanii Modern Warfare. Jeżeli, jeżeli więc podobała Wam się kampania, warto te operacje specjalne, moi drodzy, sobie ograć. I w tych operacjach specjalnych mamy system gwiazdek i po prostu takich startowych wyposażeń, które będziemy odblokowywali za, za to, w jaki sposób ukończymy po prostu daną operację specjalną. Na przykład za ukończenie po prostu operacji specjalnej otrzymacie jedną gwiazdkę, za ukończenie operacji specjalnej w mniej niż dwadzieścia pięć minut otrzymacie dwie gwiazdki i w mniej niż piętnaście minut trzy gwiazdki. Te gwiazdki będą kumulowane na waszym koncie i oczywiście za gwiazdki będziecie mogli kupić, wymienić je na różnego rodzaju rzeczy, które przydadzą wam się na przykład w kolejnych operacjach specjalnych. Wszystko jest tutaj bardziej szczegółowo wypisane, łatwiej to będzie zrozumieć po prostu grając i patrząc na to wszystko, niż tak tylko czytając blog Call of Duty. Tak czy siak, no, gwiazdki będą potrzebne do tego, żeby móc odblokować pewnie jedne z lepszych rzeczy, które pomogą nam ukończyć daną operację specjalną. E, tu są wszyscy operatorzy, o tym wam też już mówiłem, to już wam pokazywałem. Tutaj się nic, moi drodzy, nie zmienia. Niektórych operatorów odblokowujemy za ukończenie danej misji w kampanii, niektórą za wbicie danego poziomu w grze, niektórą za jeszcze coś innego. Wszystko będzie opisane, do wszystkiego będziecie mieli wgląd i będziecie mogli sobie odblokować wszystko, jeżeli tylko będziecie chcieli, z tym wyjątkiem, że tych operatorów, których widzicie teraz, a więc Farę, Soapa, Ghosta, Price'a, będzie można odblokować, znaczy odblokowuje się tylko poprzez zakupienie edycji Skarbca Modern Warfare. Innej o możliwości odblokowania tych operatorów, których tu widzicie, nie będzie, więc jeżeli bardzo wam na nich zależy, musicie, musicie kupić droższą wersję Modern Warfare.
E, także to warto chyba tutaj też dodać. No i teraz, moi drodzy, rzecz, która bardzo mnie ucieszyła, a więc nowy system kamuflaży w Modern Warfare dwa. Generalnie kamuflaży w tej grze jest od groma, ponad sto osiemdziesiąt kamuflaży e, i mogłoby się wam wydawać, że w takim razie absurdalne będzie wbicie tego finałowego kamuflażu za wbicie wszystkich kamuflaży w grze. Nic innego. W tym roku w końcu zmienili ten system wbijania kamuflaży na broniach i od teraz wydaje mi się, że będzie dużo, dużo taki mniej grindowy, w sensie dalej będzie trzeba mocno czasu, e, dużo czasu poświęcić, żeby jakiś kamuflaż odblokować, e, szczególnie te, te oczywiście końcowe, ale te takie inne kamuflaże zostały bardzo mocno usprawnione, w zasadzie odblokowywanie ich i już wam wytłumaczę, o co chodzi. E, przede wszystkim, tak jak mówię, kamuflaży jest bardzo, bardzo dużo, natomiast każda broń posiada swój bazowy kamuflaż do odblokowania i żeby odblokować ten bazowy kamuflaż na broni, będzie trzeba wykonać jakieś wyzwanie na tej broni i będzie to proste wyzwanie, najprawdopodobniej ilość fragów zdobytych tą bronią. Następnie mamy oczywiście grupy kamuflaży, za których odblokowanie odpowiadają oczywiście kolejne wyzwania, natomiast takim bardzo mocnym usprawnieniem tego procesu odblokowywania kamuflaży jest to, że jeżeli odblokujecie, strzelam nazwę, kamuflaż Złota Jesień na M cztery, to ten kamuflaż Złota Jesień będzie już odblokowany na wszystkich broniach w grze. Nie będziecie musieli odblokowywać kamuflażu Złota Jesień na Desert Eagle, nie będziecie musieli odblokowywać kamuflażu Złota Jesień na e, kolejnej broni, bo już ją raz odblokowaliście, ten kamuflaż, więc nie będzie trzeba odblokowywać tego kamuflażu ponownie na każdej broni w grze. Większość kamuflaży, tych takich standardowych, odblokowujemy raz i później już nie musimy się nimi martwić. Następnie, jeżeli zależy nam na na przykład kamuflażu złotym, platynowym, poliatomiku czy kamuflażu Orionie, czyli tymi tak zwanymi Mastery Camos, no to będziemy musieli wykonać już e, dane wyzwanie e, konkretnej broni, na której nam zależy, żeby dany kamuflaż odblokować. Dla przykładu, co trzeba zrobić, żeby odblokować złoty kamuflaż na M cztery? Trzeba zdobyć daną ilość fragów z M cztery. Następnie będzie trzeba zdobyć daną ilość fragów z M cztery bez przeładowywania broni. Następnie będzie trzeba zdobyć e, daną ilość podwójnych zabójstw z M cztery. I na sam koniec będzie trzeba zdobyć potrójne zabójstwa z M cztery. E, I to tylko te wyzwania odblokują nam już złoty kamuflaż na M cztery, e, bo nic więcej nie trzeba. I jak sami już teraz możecie się domyśleć, jest to dużo Bardziej usprawniony system odblokowywania kamuflaży względem poprzedniego systemu, gdzie wszystko trzeba było od nowa robić na każdej broni, mimo że te kamuflaże się powtarzały. Tutaj e, kamuflaże e, są dedykowane każdej z broni e, i odblokowanie tych standardowych kamuflaży potrzebne jest tylko raz, więc jeżeli raz odblokujecie te wszystkie standardowe kamuflaże, nie będziecie potem ich potrzebowali e, odblokowywać w kolejnych broniach. Kolejnym usprawnieniem jest to, że wyrzutnie w końcu będą miały tylko wyzwania takie, bym powiedział, rozsądne, czyli na przykład R P G, jedynym wyzwaniem na kamuflaż w R P G-u będzie po prostu zabijanie wroga z R P G. I to jest też coś pięknego, bo sami wiecie, jak idiotyczne były te niektóre wyzwania na, na wyrzutniach w poprzednich częściach koda. Tak w ogóle wygląda złoty kamuflaż. Jeżeli ktoś z was jeszcze nie, nie widział, to tak wygląda złoty kamuflaż Modern Warfare i już wam powiedziałem, jak odblokować złoty kamuflaż na broni. Jeżeli chodzi o platynę, to tutaj schemat odblokowywania platyny jest taki sam jak wcześniej. Chodzi mi o to, że żeby odblokować platynę na karabinach szturmowych, to musimy wbić każdy karabin szturmowy w grze na złoto. Chodzi mi o każdy karabin szturmowy na start gry, bo jeżeli później dodadzą nowy karabin szturmowy, to nie będzie trzeba, nie zabiorą nam nagle złota, znaczy platyny na karabinach szturmowych do momentu, aż nie wbijemy złota na tym kolejnym karabinie szturmowym, tylko na przykład jeżeli ktoś nie wbił jeszcze platyny, to będzie mógł pominąć jedną z bazowych broni, z którą zaczynaliśmy Modern Warfare, i wbić na przykład złoto na tym nowym karabinie szturmowym i wtedy też odblokuje e, oczywiście platynę na karabinach szturmowych. Gdy wbijemy natomiast na pięćdziesięciu jeden broniach e, platynę, więc też złoto, wówczas będziemy mogli odblokować fenomenalnie wyglądający kamuflaż polyatomic. Ten polyatomic to kolejny z kamuflaży, który wymagany jest, do którego odblokowania wymagane jest po prostu wygrindowanie gierki. Więc to jest taki, bym powiedział, odpowiednik Damaskusa, ale to nie jest jeden z, to nie jest ostatni kamuflaż w tej grze, więc skupcie się. No i za odblokowanie oczywiście Polyatomika na M cztery e, dostaniemy ten kamuflaż na M cztery, ale tylko na M cztery, bo wyzwanie na Polyatomika na R P G będzie zupełnie inne niż na M cztery, więc siłą rzeczy Polyatomika będzie trzeba odblokować na każdej z broni pojedynczo, więc jeżeli nie zależy wam na Polyatomiku na Glocku, to nie będziecie musieli go odblokowywać, chyba że zależy wam na kolejnym kamuflażu, którym jest Orion, który wygląda tak. No i tutaj już mamy system taki sam, jak zawsze mieliśmy z końcowymi kamuflażami w grze, więc jeżeli wbijecie pięćdziesiąt jeden broni na kamuflaż polyatomic w grze, to wtedy na wszystkich broniach od razu odblokuje wam się właśnie kamuflaż Orion. On jak coś jest animowany, jako jedyny z kamuflaży, tutaj się to po prostu wszystko porusza, e, więc to jest odpowiednik tak naprawdę Damaskusa, to jest ten końcowy kamuflaż w grze, a ten polyatomic to jest taki Taki kamuflaż pozwalający nam na odblokowanie już takiego Mastery Camo na pojedynczej broni. Natomiast to oczywiście nie jest końcowy kamuflaż, bo potem mamy ten Orion i wbicie poliatomika na każdej broni dopiero będzie nam odblokowywało Oriona, więc końcowym kamuflażem, odpowiednikiem Damaskusa jest Orion. Kolejna bardzo fajna rzecz, do każdej z broni, gdy odblokujemy już na przykład złoto, jak widzicie mamy dodatkowo wyzwania, na przykład zabijając stu graczy mając złoty kamuflaż na M cztery, odblokujemy taką wizytówkę i taki emblemat właśnie z M cztery, więc tych takich wyzwań dodatkowych do tych kamuflaży jest naprawdę sporo. To samo widzicie tutaj na przykładzie Poliatomika, no to już są takie dedykowane wyzwania związane z danym kamuflażem, więc będzie trzeba odblokować ten kamuflaż, a następnie coś zrobić z tym kamuflażem, żeby odblokować dodatkowo emblemat i wizytówkę na przykład na waszej ulubionej broni. Także tych takich rzeczy do grindowania jest naprawdę multum, ale to multum e, i to cieszy, i to cieszy, bo zdecydowanie będzie co robić. Że mamy zupełnie nowy system kamuflaży, mamy zupełnie nowy system z karnetem bojowym, który poznamy szesnastego listopada. E, mamy naprawdę bardzo duże zmiany w rusznikarzu e, i to wszystko już od jutra od szóstej rano w moim przypadku będzie przez nas poznawane. Natomiast, moi drodzy, wleciał też już przed premierą patch do Modern Warfare dwa, do multi, w którym twórcy zmieniają funkcjonowanie niektórych rzeczy, więc na sam koniec tego materiału szybko przez to przelecimy. Te zmiany są względem tego, co mieliśmy w becie, więc jeżeli graliście w betę, to na pewno słuchając, o czym mówię, zrozumiecie, jakie te zmiany tak naprawdę są. Przede wszystkim poprawili widoczność przeciwników, dodali im diamentowe malutkie ikonki nad głowami rywali. Wcześniej nie było żadnych ikonek nad głowami, więc można było pomylić e, albo nie zauważyć po prostu wroga. Teraz te ikonki dodali. E, informują również, że poprawili jasność i kontrasty w różnych miejscach na mapie, żeby ta widoczność postaci była po prostu lepsza. E, poprawili również, moi drodzy, audio. E, to audio ma być e, po prostu cichsze w zależności od tego, z jak daleka jakaś postać nabiega. E, generalnie jest to troszkę nerfem kroków, tak w cudzysłowie. E, no i poprawili również, chociaż ciężko to nazwać poprawieniem, bo to dalej jest według mnie absurdalne, e, zmniejszyli po prostu e, głośność tego dźwięku, gdy odpalamy martwą ciszę. Pamiętacie, że, że o to była afera, że martwa cisza nie dość, że ma tą głupią animację aktywowania, która spowolnia oczywiście włączenie martwej ciszy, to dodatkowo był jeszcze dźwięk, który mógł poinformować kogoś w pobliżu, że ktoś odpalił właśnie martwą ciszę. No i tutaj jest informacja o tym, że zmniejszyli po prostu e, głośność tej, tego dźwięku włączania martwej ciszy, chociaż tu powinno pisać, że po prostu wypieprzyli dźwięk odpalania martwej ciszy. No ale jest jak jest. Kolejna informacja o trybie z perspektywy trzeciej osoby i tu jest o tym, że, że tylko Tylko te celowniki z dużo większym zoomem będą nam przechodziły z trzeciej osoby na pierwszą osobę. Chodzi o te snajperskie celowniki, te, te celowniki z czterokrotnym zoomem albo większym, więc, więc wszystko niżej będzie zostawało na perspektywie trzeciej osoby. Jakieś lekkie zmiany w balansie broni, tutaj jest o tym też informacja, nic bardziej szczegółowo nie zostało opisane, więc nie wiemy, o co chodzi. U I, to już widzieliśmy po tych skinach, że troszkę zmienili U I, czyli wygląd ogólnie menu gry, tych wszystkich zakładek w grze i tak dalej, i tak dalej. E, zmienili również, poprawili e, różnego rodzaju animacje, jak wślizgu, zwisania z krawędzi, e, nurkowania i tak dalej, i tak dalej, oraz poprawili i wyeliminowali exploity związane z movementem z bety, czyli chodzi tutaj prawdopodobnie o slide cancela, którego e, społeczność wynalazła na nowo. To zostało prawdopodobnie spatchowane i slide cancela nie będzie dało się robić. No i tutaj bardzo ciekawa informacja o tym, że pracują nad systemem S B M M, czyli nad systemem matchmakingu. E, Ponoć niekoniecznie zawsze będzie nam wyż-, będzie nas wyrzucało z lobby po końcu meczu, będzie rozłączało lobby. Od kilku lat zawsze po zakończonym meczu znajdowało nam kolejne lobby i rzadko kiedy graliśmy z tymi samymi ludźmi, z którymi graliśmy mecz wcześniej, a tutaj jest informacja o tym, że rzadziej będzie się to działo, czyli dalej będzie się działo, ale po prostu, e, w mniejszej częstotliwości, e, i będzie szansa na to, żeby mieć rewanż na danej drużynie, grając kolejny mecz, e, no dosłownie z tym samym schematem graczy, który był, e, był w danym lobby. I to są, moi drodzy, wszystkie informacje od Infinity Ward. To były również wszystkie informacje odnośnie tego, co według mnie powinniście wiedzieć przed startem zabawy w Modern Warfare dwa. Przypominam, szósta rano na pecetach, północ na konsolach. Lecimy, zaczynamy. Zapraszam Was jutro na live'a od samego rana, gdy tylko wstanę, prawdopodobnie dziesiąta rano. Lecimy cały dzień w multi Modern Warfare dwa. Do zobaczenia, moi drodzy, mówi Goldzor. Na razie.